Witam serdecznie. Tomasz Domański, Agrosimex. Zapraszam na komunikat jagodowy dotyczący bieżących zaleceń w uprawie truskawek. Dziś znajdujemy się na plantacji truskawek uprawianych w gruncie, które nie były okrywane na zbiór przyspieszony. Mamy wreszcie to długo oczekiwane ocieplenie, temperatury powyżej dwudziestu stopni, coraz cieplejsze noce, co powoduje, że ten wzrost naszych roślin zaczyna nabierać tempa. Rośliny te nieokrywane zaczynają wypuszczać pąki kwiatowe, zaczynają rozrastać się liście, coraz więcej mamy tej masy zielonej, a rośliny, które były okrywane, czy to agrotkaniną, czy też folią perforowaną, są w okresie pełni kwitnienia. Dlatego też rozwój tej pogody, przyspieszenie tych, tego, tej wegetacji powoduje też masę problemów, które się teraz po-, pojawiają na plantacjach. Taka pogoda ciepła również powoduje rozwój szkodników. Dlatego należy przeprowadzać lustrację plantacji i oczywiście podejmować walkę z tymi szkodnikami. W najbliższych dniach zapowiadane są opady deszczu. Jest to bardzo ważny okres, ponieważ powinniśmy bardzo dobrze zabezpieczać nasze rośliny. Przede wszystkim przed szarą pleśnią, antraknozą czy też wszelkiego rodzaju plamistościami. Dlatego myślę, że tutaj powinniśmy się bardzo skupić, szczególnie na plantacjach kwitnących, gdzie tam trzeba bardzo szczelny program ochrony prowadzić, cały czas systematycznie w okresie kwitnienia. Dlatego na plantacjach kwitnących polecamy wykonywanie zabiegów zapobiegawczych, zabezpieczających kwiaty przed infekcją szarej pleśni, właśnie przed nadchodzącymi opadami deszczu. Tutaj do zabezpieczenia tych plantacji polecamy wykorzystać preparaty oparte na kaptanie, Merpan, Malwin. Możemy je połączyć z Pyrusem lub też możemy wykorzystać takie produkty jak Luna Sensation, Switch. Ja również zalecam naprzemiennie z tymi produktami, z typową chemią, wykonywać zabiegi produktem Vacciplant. Vacciplant, który zawiera laminarynę, podawany systematycznie buduje i podnosi naturalną odporność roślin. Dlatego na przemian z tradycyjnymi fungicydami zalecam wykonywanie zabiegów Vacciplantem. Można również mieszanki tradycyjnych fungicydów i Vacciplantu. Stosowanie systematyczne podniesie tą naturalną odporność i te rośliny będą mniej narażone właśnie na porażenie przez wszelkiego rodzaju patogeny. Oprócz tych plantacji kwitnących mamy plantacje, które dopiero wypuszczają pąki kwiatowe, tak jak tutaj. I na takich plantacjach oczywiście polecamy wykonywanie zabiegów zabezpieczających i tutaj użycie preparatów opartych na kaptanie, Merpan, Malwin będzie wystarczającym zabezpieczeniem tych plantacji.
Jeżeli chodzi o inne choroby, no to oczywiście wszelkiego rodzaju plamistości, czy to będzie bakteryjna kanciasta plamistość liści, czerwona plamistość, biała plamistość. Tutaj cały czas systematycznie musimy prowadzić ochronę, zabezpieczając nasze rośliny. Do zabiegów zabezpieczających plantacje polecam wykorzystać Nordox. Trzy zabiegi w sezonie możemy wykonać na naszych plantacjach tym produktem. Ale jeżeli Państwo wykonaliście już kilka zabiegów Nordoxem i dalej są problemy z, właśnie z tymi plamistościami, polecam zastosować Wiflo Miedź Bor, nawóz o działaniu systemicznym i ta miedź będzie krążyła w roślinie. Będzie to bardzo dobre działanie, nie tylko zapobiegawcze, ale również interwencyjne. Kolejną chorobą, która nasili nam się po opadach deszczu, które są zapowiadane, jeżeli będziemy mieli wysokie temperatury, będzie antraknoza. I tutaj do zabezpieczenia plantacji przeciwko właśnie tej chorobie również możemy wykorzystać Nordox. Kolejnym bardzo ważnym elementem, z którym oczywiście musimy teraz walczyć na plantacjach truskawek, są szkodniki. I tutaj, proszę Państwa, obserwujemy bardzo duże nasilenie przędziorków. Ta pogoda, którą teraz mamy, jest dosyć wilgotno, wysokie temperatury i obserwujemy bardzo dużą presję właśnie przędziorków na, w obecnej chwili. Dlatego tutaj zalecamy wykonywanie zabiegów zwalczających z użyciem preparatu Koromite. Możemy również zastosować mieszaninę produktów Ortus i Nisorun, tak aby zwalczać wszystkie, wszystkie stadia rozwojowe. Nie tylko formy ruchome, ale również jaja. Dodatkowo Koromite oraz Ortus ograniczają roztocz. Proszę Państwa, możemy również wykorzystać takie preparaty jak Next Pro, czyli działanie mechaniczne. Niemniej jednak zalecałbym Next Pro stosować łącznie z abamektyną, czyli z safranem. Proszę pamiętać, że taki zabieg należy wykonać wieczorem lub w pochmurną pogodę, tak żeby po prostu nie narażać tej substancji na degradację przez promienie słoneczne. Co ważne, też zabieg powinien być wykonany w temperaturze powyżej piętnastu stopni. Oprócz przędziorka możemy też wykonać, jeżeli jest ku temu oczywiście podstawa, typowy zabieg na roztocz. Ponieważ my tutaj, prowadząc lustrację, obserwujemy, że nasilenie tego szkodnika też jest dosyć duże w tym sezonie. Dlatego polecamy zabieg na dwa tygodnie przed kwitnieniem z wykorzystaniem preparatu Movento. Movento dodatkowo będzie nam ograniczało również mszycę. Tutaj, proszę Państwa, presja tej mszycy w ostatnich latach na plantacjach truskawek też jest coraz większa. Dlatego oprócz właśnie tutaj Movento możemy wykorzystać preparaty oparte na acetamiprydzie, czyli Kobemospilan, łącznie z adiuwantem Flipper, co również będzie działało zwalczająco na kwieciaka. I takie połączenie w jednym zabiegu możemy zwalczać dwóch, dwa, dwa rodzaje, dwa szkodniki, tak? Dlatego myślę, że będzie to bardzo ekonomiczne i ja rekomenduję ten zabieg.
Ostatnim ze szkodników, który spotykamy w ostatnim czasie na plantacji, to są wszelkiego rodzaju szkodniki glebowe, pędraki, opuchlaki. Ziemia coraz bardziej nam się nagrzewa, gleba już osiąga temperaturę około dziesięciu stopni i powyżej dziesięciu stopni, co zwiększa aktywność tych szkodników. Obserwujemy już pierwsze uszkodzone rośliny, te szkodniki już znajdują się w wyższej partii gleby, coraz bliżej systemu korzeniowego i dlatego tutaj powinniśmy podjąć odpowiednie działanie. Mamy sporo wilgoci w glebie, jest odpowiedni moment na zastosowanie nicieni. Dlatego my tutaj rekomendujemy wykonanie zabiegów nicieniami pożytecznymi, czyli produktami Larvanem i Entonem. Co jest bardzo ważne, po aplikacji tych nicieni powinniśmy przez dwa tygodnie utrzymywać wysoką wilgotność gleby. Są zapowiadane opady deszczu, myślę, że ta wilgotność będzie się utrzymywała właśnie przez okres tych dwóch tygodni. Dlatego zachęcam Państwa do przeprowadzenia lustracji na obecność tych szkodników. To wszystko, jeżeli chodzi o ochronę. Przejdźmy teraz do nawożenia. Plantacje, które kwitną, jest oczywiście odpowiedni moment na podanie kolejnej dawki azotu, tak żeby zasilić te rośliny w okresie kwitnienia, żeby mogły odpowiednio wykarmić te, te kwiaty, te zawiązki, no i wydać odpowiedni plon. Dlatego na plantacjach kwitnących zachęcam do zastosowania posypowo czy to saletry wapniowej, czy to saletry wapniowo-potasowej, na przykład Crop Mix. Dawka około stu kilogramów na hektar pozwoli odpowiednio zasilić nasze rośliny, tak aby po prostu były w stanie wykarmić te owoce. Oprócz nawożenia posypowego nie zapominajmy również o fertygacji. Wiem, że jest dosyć dużo wilgoci w glebie, ale rozkładajmy już nawodnienia. Puśćmy te pierwsze nawozy w celu przeczyszczenia linii kroplujących, małe, małe ilości wody, większe stężenie nawozu, tak aby po prostu dostarczyć ten fosfor. Gleba dopiero nam się nagrzewa i ten fosfor nie zawsze był odpowiednio pobrany przez roślinę. Dlatego tutaj zachęcam do wykorzystania takich produktów jak Rosasol osiem pięćdziesiąt dwanaście, Ultrasol trzynaście czterdzieści trzynaście, czy też Soluplant dziesięć trzydzieści sześć piętnaście. Są to produkty, które pozwolą dostarczyć naszym roślinom w tym momencie ten fosfor. Kolejnym bardzo ważnym pierwiastkiem, który należy teraz dostarczać, jest wapń. Dlatego tutaj zachęcam Państwa do wykonywania zabiegów, czy to w formie oprysku, czy też w formie fertygacji tiosiarczanem wapnia, C A T S-em. Proszę Państwa, ten wapń odżywczy jest bardzo ważny. Jest on nam, naszym roślinom bardzo potrzebny. Dostarczony tuż przed kwitnieniem na pole pozwoli dojść do systemu korzeniowego i roślina będzie mogła go odpowiednio pobrać i następnie dostarczyć do kwiatów, następnie do owoców.
Oprócz do, do dostarczania tego wapnia poprzez fertygację polecamy również zabiegi dolistne. E, dlatego od momentu kwitnienia należy na plantacjach wykonywać co siedem dni zabiegi nawozami wapniowymi. Tutaj na tej plantacji jeszcze nie mamy tego okresu kwitnienia, mamy wypuszczanie pąków kwiatowych, tutaj możemy jeszcze poczekać z nawozem wapniowym dostarczanym dolistnie. Ale tam, gdzie plantacje kwitną, powinniśmy jak najszybciej dostarczyć ten wapń i tutaj rekomenduję stosowanie metalosate calcium. Ale nie tylko wapń, bo po drugim pierwiastkiem, który wpływa na jakość owoców, jest krzem. Krzem, który powinniśmy również wykonywać dwu-, trzykrotnie od momentu kwitnienia. Krzem pozwoli nam na uzyskanie lepszej jędrności owoców, bardziej trwa-, trwałych obrotów, owoców w obrocie handlowym, ponieważ ta skórka będzie bardziej wysycona i mniej narażona na wszelkiego rodzaju odgniecenia i otarcia. Dlatego tutaj łącznie z metalosate polecam wykonywanie zabiegów nawozem A S X Krzem Plus. Jeżeli są plantacje, które mają problem ze wzrostem, mimo tych cieplejszych warunków atmosferycznych, mimo tej cieplejszej pogody, jest dalej problem ze wzrostem roślin, zachęcam do wykorzyst-, wykorzystania preparatu Maral na, tych, na takich plantacjach, ponieważ Maral zastymuluje te rośliny do wzrostu. Dwa, trzy zabiegi Maralem pozwolą tym roślinom odbudować się po mroźnej zimie, po wiosennych przymrozkach i wydać odpowiedni plon. Dlatego na takich plantacjach powinniśmy w tej chwili właśnie wykonywać zabiegi stymulujące, pobudzające rośliny do wzrostu. W dzisiejszym komunikacie to wszystko. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam do oglądania naszych kolejnych materiałów.